Siema, Fujin z tej strony, ze Studni, witam was wszystkich. Jesteśmy już po Blast Bounty, po pierwszym sezonie. Przed nami IEM Kraków. Zaraz przejdziemy do Blast Bounty, może do wyników na szybko. Nie będziemy jakoś bardzo omawiać, ale szybko sobie przejdziemy do tego. Macie artykuł na HLTV odnośnie Krakowa. Nie ma Katowic już, było to wiadomo od zeszłego roku, że będzie Intel Extreme Masters Kraków. Sam event jest podzielony jakby na dwie części, stage pierwszy i stage drugi. W stage drugim już są określone drużyny, zapewne obstawiam, że po VRS-ie. Pierwszy dzień to jest środa, czyli za 2 dni właściwie. Mecze zaczynają się już od 11. Talent też macie na dole, który będzie występował. Moim zdaniem jest gorszy niż na eventach Blasta. Ja bardzo, znaczy może gorszy. Ja bardziej lubię ten, który jest na eventach Blasta, czyli jeśli chodzi o ekipę kastującą, no to mamy Scrowniego i Londersa. Uważam, że są no, ciekawsi niż reszta ekipy tutaj. No wiadomo, pewnie ci ludzie typu Fai, Neoka będą raczej kastowali te rzeczy niżej, czyli ten stage pierwsza, ewentualnie potem będzie Spunci Machine, chociaż ich też również bardzo lubię. Ale to sobie możecie poczytać sami. My przejdźmy już do konkretów. Blast Bounty zakończy się w ten sposób. Parivision wygrało cały turniej, w finale na Falcons ze Standinem. Ciekawy run ogólnie. Niko Kovac dostał MVP. Przegrana drużyna Falcons mają coś takiego, że drugie miejsce zajmują i biorą sobie MVP. Monese tak ma, teraz z kolei Niko. Było parę zaskoczeń, no ale nie będziemy ich za bardzo omawiać. Wiadomo, Spirit przegrało na Parivision w tym swoim meczu. Jeśli ktoś oglądał poprzedni film, to mówiłem, że o ten mecz się bardzo boję. Parivision pokazał się z lepszej jakby strony, niż się spodziewali wszyscy, pomimo że ja i tak uważałem, że są mocni i dobrze grają. Tak zaskoczyli nawet mnie, wygrywają cały turniej. A jeśli chodzi o resztę ekip, no to jest też taki, to przyzwoicie, wiadomo, to jest pierwszy turniej w nowym roku, więc dużo rzeczy może się wydarzyć. Nie wszyscy trenowali, tak jak wiecie, niektórzy mieli też przerwy, nie wszyscy trenowali non-stop. I dlatego może wygląda to tak, jak wygląda. Ale też ten Blast Bounty, mam wrażenie, że jest takie przeświadczenie wokół zespołów, że ten Blast Bounty nie jest aż takim prestiżowym turniejem. Bo ten format jest trochę dziwny, odpadasz po jednym meczu i tak dalej. Pierwszy turniej sezonu, więc on jest taki brany trochę, wiecie, trochę jest brany tako jaki turniej tier 1,5 przez niektórych. No ale fakt faktem Parivision wygrało. Jest to turniej tier 1 oficjalnie, tier ranga S. No i co? Gratulacje dla nich, my idziemy dalej. Tak się skończyło nasze fantasy pierwsze.
No, nie wiem, czy ktoś przewidział to zwycięstwo Parivision w finale. Jeśli tak, to raczej miał szczęście niż jakąś konkretną analizę, nie oszukujmy się. Chociaż teoretycznie można by spekulować, że chcieli wykorzystać ten moment, kiedy wszystkie te drużyny były na majorze, a oni tak dobrą, oni właściwie to oni też byli na majorze. I to daleko zaszli. No. Cała moja teoria już legła w gruzach. Fakt faktem wygrali, tak wygląda fantasy. Nie najgorzej, najlepiej, lepsze 6 punktów niż nic. Pamiętajcie, że tych gier jest bardzo dużo, więc nadal pieniądze są w grze. Tu nawet jak zrobicie ostatnie w dwóch, trzech pierwszych grach, to nadal możecie mieć pierwsze. No, będziecie po prostu musieli więcej punktów odrobić. Także no, nie martwcie się, więc wygląda to w ten sposób. No cóż, skład był trochę nudnawy, ale i tak bym został przy Spirit. Nieważne co, prawdopodobnie mógłbym wziąć Donka, który też się nie spisał, ale reszta, ta trójka mogłaby się zmienić, ale raczej bym został przy Spirit, więc tu nie było innej opcji dla mnie, szczerze powiedziawszy, bo chciałem zobaczyć, jak się sprawdzą i ja wierzę w ten skład mimo wszystko. Mimo tego potknięcia uważam, że są w stanie wygrywać turnieje. No i co? Przechodzimy do śmietanki, czyli do najważniejsze rzeczy w tym filmie, czyli fantasy do Krakowa, ale zanim to zrobimy, ja sobie tu wrócę, wejdę sobie w eventy i na szybkości omówimy te matchupy, bo jeżeli ktoś nie wie, jak wygląda stage pierwszy, to wygląda w ten sposób, że drużyny są podzielone tak jakby na cztery brackety, które możecie sobie zobaczyć tutaj. No i w tych czterech bracketach oni grają na siebie. Drużyna, która zdobędzie dwa zwycięstwa, przechodzi dalej. Mało tego, jest dolny bracket, w którym na przykład drużyna, która wygra pierwszy mecz, załóżmy Astralis, i przegra drugi, to gra na zwycięzcę drabinki przegranych z tego meczu. Więc wychodzą, zakładam, dwie drużyny dalej. No po coś jest. A nie, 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 moment. Sprawdźmy ten match page. Ta, z lower bracketu też wychodzi druga drużyna. Ok, wybaczcie mi to niedoinformowanie. I to jest bardzo ważne przy tworzeniu fantasy, z tego względu, że możecie wiedzieć mniej więcej, kto ma jakiego przeciwnika, kto na kogo będzie grał. Ułatwi może wam też to wybór po prostu poszczególnych zawodników, bo na przykład, jak możecie zobaczyć, takie Parivision z Liquid się nie spotka, no nie ma takiej możliwości. Ale no, spotka się z Heroic, z Aurorą czy z Gamer Legion, najprawdopodobniej. Więc to jest ważne przy wybieraniu fantasy, dlatego może omówmy sobie szybko poszczególne grupy. Od razu powiem na wstępie, że ja uważam, że z tych czterech grup dwie górne są grupami dużo silniejszymi od tych dwóch dolnych. Oczywiście to jest tylko moje zdanie. Grupa, w której jest Legacy, BC Game Food i 3D Max, wydaje się dużo słabsza niż grupa, w której jest Aurora, Gamer Legion, Heroic i Parivision. Ale no wiadomo, na papierze różnie to bywa. Tak samo jak Astralis po zmianach moim zdaniem wyglądają średnio. Poza tym mi się te zmiany też nie podobają. Pain nie wyglądało tak tragicznie z tym Pirija, przepraszam, ja ostatnio mówię Pirijanem, to jest Piria Junior w ogóle, jestem jakiś upośledzony.
Energy Baiters. Więc spróbujemy dostosować fantasy tak, żeby żaden zawodnik nie mógł na siebie trafić potencjalnie. Czyli na przykład weźmiemy sobie dwóch z tej grupy, dwóch z tej grupy i jednego z tej. Teoretycznie tak, że żaden zawodnik nie mógł na siebie trafić, żeby zwiększyć ten potencjał na 2-0, prawda? Bo tutaj jak przegrasz mecz, to jeszcze masz szansę w dolnej drabince. Teoretycznie możesz zagrać 2 lub 3 mecze, ale jak zrobisz 2-0, to automatycznie wchodzi padding i masz więcej punktów. Dobra, do meritum. Jeśli chodzi o drużyny, G2 jest bardzo drogie. Wszyscy są bardzo drodzy oprócz Huntera, teoretycznie, który kosztuje 198. Aurora jest, powiedzmy, w miarę w zasięgu, szczególnie Woxic. No ale jak on się sprawuje, to już swoją drogą. Dla mnie Majer za 190 to jest zdecydowanie za drogo. Liquid gra z Krimbo, zapomniałem o tym powiedzieć. Naf nie mógł dojechać z powodu problemów rodzinnych. Wiemy, jak gra Liquid. Ciężko powiedzieć, co zagrają. Może będą mieli dzień konia. Dla mnie to jest najbardziej nieprzewidywalna drużyna ze wszystkich. Kto wie, może efekt Falcons i sobie po prostu zmielą tę grupę. Ciężko powiedzieć. 3D Max, no drużyna tak zwana taktyków. Ja lubię chłopaków, szczególnie Bodiego, ale moim zdaniem sufit jest za nisko w tej drużynie. Podłoga jest dosyć wysoko, ale moim zdaniem sufit jest za nisko. Astralis, bardzo mi się nie podoba to Astralis, lubię Stera, ale bardzo mi się nie podoba ten skład Astralis. Nie wiem, czemu ten Ryu, ja oglądałem parę jego meczy i moim zdaniem on nie jest taki dobry, żeby awansować, no ale nie wiem, może nie mieli kogo wziąć, może był za darmo. P Inspirium, ciężko powiedzieć, co tu się wydarzy, raczej dałbym się na wstrzymanie, ten pier jest dosyć drogi, NQZ, jeśli się odpali, to za 197 ma to trochę więcej sensu, ale mówię, musieliby się odpalić, szczerze powiedziawszy. Pasja, tutaj ja uważam, że to jest dobra drużyna, ale ze względu na to, jakiego mają pierwszego przeciwnika, którym jest G2, to uważam, że ciężko ich pikować, bo najprawdopodobniej zaczną z pierwszym losem, ale to mówię, różnie bywa, prawda? To jest Counter-Strike, no i to jest G2, więc zaczną z pierwszym losem, najprawdopodobniej muszą walczyć w drabince przegranych, dlatego ja z nich zrezygnuję, pomimo że no ten price jest, nie, ja nie uważam ich za tak słabych, jak ludzie ich uważają. O. Dalej. Baiters, ciężko powiedzieć, co oni zagrają. Końcówkę roku mieli raczej słabszą niż gorszą. Pierwszą połowę mieli naprawdę dobrą. Tylko że problem polega na tym, że mają nowego snajpera, o którym nic nie wiemy. To jest 16-latek, który nie grał jeszcze żadnego oficjalnego meczu. Segukawa, w ogóle to chyba powinien być Sekugawa, jeśli to miało być z japońskiego, ale nieważne. Ja nawet lubię tę drużynę. Ona mi przypomina trochę takie Gamer Legion, jeśli chodzi o jakby styl gry, ale no jakby nie wiadomo, co się po nich spodziewać. No ciężko powiedzieć, jak zagrają ze stand-inem, poza tym to będzie ich pierwszy mecz w tym roku. Bo na przykład takim Parivision już wiemy, co się możemy mniej więcej spodziewać, a po Baiters w ogóle nie wiadomo. No i co? Parivision. Parivision to jest taka drużyna, którą no, jeśli byśmy spojrzeli na Blasta, to warto wziąć dwóch teoretycznie do zespołu. No wygrali na takie drużyny, że powinni sobie tą grupę swoją zmienić, oczywiście, jeśli patrzymy na to w ten sposób. No ale wiadomo, to jest Counter-Strike, po pierwsze oni dopiero co skończyli turniej, lecą, mają Media Day i od razu grają praktycznie, bo oni jeszcze grają w stage'u pierwszym. Oni i Liquid są drużynami, które wyszły do drugiego stage'a Blast Bounty i teraz grają w stage'u pierwszym. Więc no ciężko powiedzieć, czy będą zmęczeni, czy nie. Poza tym ja uważam, że mają bardzo trudną grupę. I osobiście raczej będę unikał ludzi z tej pierwszej grupy, bo uważam, że no ciężko powiedzieć, co tam się wydarzy. Legacy, kiedyś bestie na Majorze, teraz są mieleni w swoim regionie. Nie mam pojęcia, co o nich myśleć. Jeśli chcieli zaryzykować, to ja uważam, że Duma Lato to są dobre cenki na nich, jeśli chcecie postawić na Legacy. No ale czy oni wyjdą, szczerze powiedziawszy, mają BC Game pierwszą, to powinni, ale w drugim meczu już mogą być ciężary. Chociaż no teoretycznie to Legacy, jeśli by wróciło do tej formy majorowej, no to ja uważam, że mają potencjał. No i cenki też są ok. Gamer Legion, no to ja uważam, że pokazali się bardzo dobrze. IMD jest teraz trenerem, Asha już nie ma. Jeśli miałbym kogoś brać, to po prostu ten Duer PRS. No Tausona bym nie brał, pomimo że on gra dobrze. Pomimo że Gamer Legion schodziło w dół, to on gra dobrze. Hypek za 184 też jest dobra cena, on też potrafi. On jest lepszy niż Andu i jest lepszy niż ten poprzedni Francuz. Nie pamiętam już, jak on miał. On gra lepiej, moim zdaniem. On nie jest taki zły. W niektórych meczach się rozkręca. 184 za niego to uważam, że to jest dobra cena, jak na filera. W sensie no, filera w takim sensie, że bierzesz kogoś taniego, tak? To ja uważam, że to jest w porządku. Heroic również. Ja uważam, że to też jest kolejna mocna drużyna. Ta pierwsza drabinka to jest, ja uważam, że jest bardzo zestakowana i tutaj w obu tych meczach można sobie rzucić kostką. Gamer Legion wygrał na Aurorę już, więc no, jak to się zakończy w dwumeczu, to nie wiem. I co? FUT. Dalej. FUT, ja uważam, że drużyna, w ogóle oni chyba wywodzą się z tej akademii, która kiedyś była, te turnieje. Ja uważam, że ta drużyna ma ogromny potencjał. Uważam też, że to jest pierwsza drużyna, która może zaskoczyć i wygrać całą swoją grupę. Wygrać zarówno na 3D Max, jak i zwycięzcy z tej grupy. Oczywiście ciężko powiedzieć, bo oni te wyniki mają takie trochę shaky. Raz wygrywają wszystko z rzędu, a raz przegrywają na A-Ballers. Ale potencjał jest. Ja tak uważam, potencjał jest. I ceny też są naprawdę przyzwoite za nich. W sensie jako fillerów uważam, że można próbować ich wykorzystać. Przepraszam, scroll mi wariuje. NIP.
No nie wiem, Kacperski, Kern jest nowy, ciężko mi powiedzieć. Ciężki pierwszy mecz dosyć, ale wiadomo, że Liquid ze stand-inem, następnie G2, raczej będę odpuszczał NIP, pomimo że Kacperski może sfarmić. I NRG, ja uważam, że NRG ze względu na to, jaką ma grupę, to jest drugi zespół, który potencjalnie może zaskoczyć, pomimo tego, że ludzie uważają, że są słabi, ja tak nie uważam. Mogą zrobić 2-0 i szczerze powiedziawszy, mogą nawet wygrać ten pierwszy mecz, jeśli tu chłopaki z Baiters po prostu nie dowiozą. Tak samo Sekugawa, ciężko powiedzieć, co on zrobi. NRG nie jest takie słabe. Fakt faktem, dostali stompa w styczniu, bodajże 2 tygodnie temu na M80. Ale ja uważam, że ta drużyna ma większy potencjał trochę niż ludzie myślą. Snajper nowy, Osi. No nie wiem, ale lubię Bro, lubię Sonika i ten George też coraz lepiej gra. Nitro jest w porządku, doświadczony ziomek. Jeśli wygrają pierwszy mecz, to uważam, że mogą wygrać i drugi na spokojnie. Ale czy tak się wydarzy, nie wiem. Ale uważam, że jakbym miał postawić dwie drużyny, które mają szansę naprawdę zaskoczyć, to byłby to FUT i byłoby to NRG. Tak uważam. Dobra, BC Game, dalej. No ja ich raczej skreślam, no nie będę ukrywał. Bardzo lubię Simpla, nie lubię Elektronika bardzo. No ale ten skład to ktoś wygląda, jakby go ktoś kurwa taśmą kleił, nie? Nie wiem dlaczego, prawdopodobnie dla punktu VRS, ale no jest jak jest, po prostu Simple, Electronic i były skład SO, były core, który nie był corem, bo byli tam w sumie dosyć krótko. A ja już nie wiem, odpuszczam to, wydaje mi się, że Legacy po prostu to wygra. No, chyba że Simple się odpali, no. Albo, nie wiem, Electronic przestanie być toksyczną kurwą. To może wtedy. No i co? Przejdźmy już do tego, co ja pikuję, bo te matchupy już omówiłem. No mogę wstępnie powiedzieć, Aurora Gamer Legion wydaje mi się, że wygra. Nie wiem, zostawiam tę grupę. Dla mnie to jest 50-50. Parivision niby mocniejsi, ale zmęczeni. Heroic z Alcarenem, zostawiam tę grupę. W Liquid NIP wydaje mi się, że wygra Liquid mimo wszystko, pomimo że uważam, że Kacperski tutaj jest... No, Kacperski jest najlepszym Polakiem, ale wydaje mi się, że powinno wygrać Liquid. Ja po prostu nie lubię reszty składu tego NIP-u, ale to jest bardziej takie, wiecie, 51% dla mnie, ze względu na to, że Krimbo gra. Krimbo jest raczej ok, jeśli chodzi o zawodników pod względem umiejętności. Raczej w Big się spisywał w porządku, ale nie niesamowicie. Ale jeśli chodzi o NIP, to ja po prostu nie jestem fanem Wrinkla za bardzo i kolowania Snapiego. Uważam, że Kasperski ma ogromny potencjał. Mogą to wygrać, ale ja, jeśli miałbym powiedzieć, że ktoś wygra, to uważam, że NIP ze stand-inem mimo wszystko. Boże, Liquid ze stand-inem mimo wszystko. Pasja na G2, uważam, że wygra G2, uważam też, że wygra całą drabinkę. Powinni być głodni gry. Powinni, mówię.
Ten ostatni, jakby oni mają przebłyski potencjału bardzo. Ja pamiętam ten pierwszy turniej, gdzie oni stompowali Miraża, a potem był taki zjazd. Boże, ten ostatni turniej ich, co to było? Już nie pamiętam. Co to był za turniej? A, Budapest Major, ty, bez kitu. Zagrali dwa fantastyczne mecze i potem dali dupy. No, ale też mieli ciężkich przeciwników w sumie. Ja uważam, że G2 wygra 2-0, znaczy, że robi 2-0 G2 po prostu. Dalej. Legacy BC Game wygra Legacy, FUT 3D Max uważam, że to będzie pierwsze zaskoczenie, wygra FUT. Aczkolwiek no 3D Max teoretycznie na papierze powinno zrobić tutaj 2-0, nie ukrywajmy. Ale jeżeli wygra FUT, to po prostu się nie zdziwię. Astralis Pain powinno wygrać Pain i Energy Baiters, znaczy powinno wygrać Pain. Nie wiem, no właściwie to nie wiem, nie będę ukrywał, tu jest za dużo nowości, nie wiem jeszcze, jak już grałem, może widziałem z jeden mecz, tak szczerze, obu tych drużyn i nie wyglądał za dobrze. Ryu, moim zdaniem Ryu robi overperform, o kurwa, nie umiem mówić. <laughs> Ryu robi overperforming ze względu na to, że grali na Fnatic i ten pierwszy ich mecz to mógł się wydawać taki, że on gra naprawdę dobrze, bo zrobił 1.28 rating, tak? No ale jak przyszła już drużyna, która jest trochę lepsza niż Astralis, no to już 17-20, tak? Więc ja bym raczej z dystansem do Astralis podchodził. I Energy Baiters powinno wygrać Baiters. Baiters jest naprawdę solidną drużyną, naprawdę solidną. Ja uważam, że na top 15 na spokojnie. Ale gdzieś mi tu śmierdzi coś. Coś mi śmierdzi w tym meczu i Energy naprawdę nie jest aż tak słabe, jak ludzie uważają. No ale powinno wygrać Baiters, teoretycznie, prawda? Dobra, skończyć pierdolić. Wróćmy do tego fantasy, bo ja już w ogóle wyszedłem z tego wszystkiego. Tak, dobra. Tu już pokażę Wam skład, który zmontowałem, mniej więcej. Aczkolwiek to jest bardzo ryzykowne. To jest core, który ma być bezpieczny. Matys Hunter. To jest core, który ma być bezpieczny. A to jest core, który jest rzutem monetą. Bardzo długo nad tym myślałem. Skoro tak gadam, że Energy może wygrać, to czemu Kensizora biorę? No właśnie, bo uważam, że może zaskoczyć, nie znaczy, że zaskoczy. Poza tym, zobaczcie, że nawet jeśli Baiters przegra ten pierwszy mecz, to uważam, że i tak powinni wygrać dalej. Zarówno na Astralis, jak i na Pain. No ale wiecie, różnie to bywa. No i dwóch zawodników z Futu, o których nie powiedziałem. No jest ogromne ryzyko, prawda? Ale ja uważam, że nawet jeśli przegrają na 3D Max, nawet jeśli, gdzie uważam, że mają duże szanse, to wygrają na Legacy BC Game. Oczywiście mogę się sromotnie pomylić. To fantasy jest dużo bardziej ryzykowne niż tamto pierwsze. Ale Biorę pod uwagę zasady, które sobie narzuciłem. Uważam, że gracze, którzy są teoretycznie, mają jakiś potencjał na zaskoczenie i są trochę undervalue, to ja uważam, że warto ich piknąć. Ja uważam, że tu dwóch panów, ewentualnie Jukes za Demona, bo też jest bardzo dobry, to są gracze teoretycznie undervalue, a ta drużyna naprawdę jest dobra. Oczywiście można tu pikować kogoś takiego jak Woxic na przykład, brać sobie Aurorę, no ale Aurora przegrała na Gamer Legion. Ja bym na przykład chciał Wikadię w moim składzie, tylko że jak chcę Wikadię, to ja nie mam pieniędzy na kogo innego. Jeśli chodzi o Liquid, to mówię, raczej nie, z tego względu, że te dwie pierwsze grupy są no, ryzykowne, plus tu jest też G2, więc głupio mi brać Liquid. Ja chcę wziąć dwójkę z jednej grupy, dwójkę z drugiej i jednego z trzeciej bądź czwartej. Na takiej zasadzie chcę operować po prostu, żeby po prostu nie mieli szans trafić na siebie. Żeby moich pięciu zawodników miało szansę zrobić 2-0. Jeszcze teoretyzowałem sobie i można wziąć tu po prostu notę zwyczajnie jako zawodnika. I do tego dwóch chłopaków z Futu też myślałem. Na zasadzie takiej, że chłopaki z Parivision nie są zmęczeni, nie są przetrenowani i nie zrobią jak FaZe, czyli finału Majora, a potem odpadnięcia w pierwszym meczu. Więc to też jest teoretycznie jakiś potencjał na to. Demon z Langsem po prostu. Mało tego, kolejne opcje, które widzę, to jest zwyczajnie opcja Gamer Legion. Ewentualnie sam Rez, można zrobić 2-1-1 albo Rez z Hypexem i też jeszcze macie siano na kogoś. No dobra, 201 tysięcy, ale to nadal można piknąć kogoś dobrego, tak szczerze powiedziawszy. No tylko kogo? Jama na przykład można sobie dobrać do tego. Dumao można, który teoretycznie też ma duży potencjał. No tylko wtedy ryzykujecie no, mocną grupę u góry, nie? Gamer Legion może nie wyjść, teoretycznie. Ja już się zastanawiam tylko między taką wersją a wersją z notą, bo gra no, dosyć dobrze, ale chyba przez wzgląd na trudność grupy zaryzykuję tego Kensizora na dole. A, mało tego, ja uważam też, że można próbować energii. Jeśli ktoś ma wielkie jaja, to bierzesz sobie Sonika Bro i tak na dobrą sprawę, jeśli masz ochotę, to możesz sobie wziąć, nie wiem, Malpsa albo SunPayusa do tego i starczy ci jeszcze na kogoś. No, nie wiem, jakbyśmy wzięli Malpsa, to nawet Reza możemy nawet do tego dołożyć. A nie, Reza nie możemy, <laughs> sorry. Reza nie możemy. To Heroic też jest w ogóle bardzo silny. Ta grupa jest, ci ludzie nie doceniają tego Heroic. Ten Xfl0ud to ma takie mecze czasem konia, że to jest niesamowite. To wszystko, jak on wstanie prawą nogą, to ciężko go powstrzymać.
No. Ale finalnie ryzykuję w ten sposób. Pamiętajcie, też to tylko gra, tak? Nie ma co się spinać, trzeba czasem troszkę zaryzykować, jeśli chce się być wysoko. Więc ja ryzykuję na FUT, ale trzymam kciuki. Też uważam, że Energy ma potencjał na zaskoczenie i tak jak mówiłem, ta pierwsza grupa, możecie śmiało sobie z nich pikować, tylko mówię, ta grupa jest bardzo trudna, ciężko przewidzieć teoretycznie. Wiecie, Aurora bez formy, a przegrali na Gamer Legion dosłownie przed chwilą, prawda? Dla przykładu. Ja wam dziękuję, widzimy się w następnym. Trzymajcie się, sa!